Kochani, rozkminki samochodowe. Właśnie idę na wymianę opon i zostawiam moje autko na chwilę. Natomiast tak sobie rozmyślam na tematy w odniesieniu do żeńskiej energii. Kiedy wiele kobiet myśli, że tak, tak, ja wiem, o co chodzi, bo ja przeczytałam parę postów, obejrzałam parę filmików i ja myślę, że ja to wiem, że ja to mam. A ty masz tylko skrypt. Ty masz tak zwany quick fix, który stosujesz, bazując na rozumie. Żeńska energia, ten uśmiech, ta radość, to co jest w oczach, to wynika z serca. To jest ten seks appeal, który wynika z twojego ciała, ale twoje ciało tańczy w rytm żeńskiej energii, bo ty jesteś taka naprawdę, bo ty robisz to dla siebie i ty chcesz osiągnąć szczęście z samą sobą. Także jeśli masz ochotę, niedługo będzie dla wszystkich kobietek kurs o żeńskiej energii, ale bardzo dogłębny i pozwalający na twoją transformację.